Wtedy Maciej Skorża był smutny, był wściekły, był zdenerwowany.
Ale uciekajmy powoli, bo już wszyscy się szykują. To jest... To jest...
A teraz on może doprowadzić do największej w tym sezonie radości swojego trenera. Wawrzyniak! Jest i Wawrzyniak! Coś niesamowitego! Po raz drugi daje Legii Puchar Polski. Kibice wtargnęli na murawę najszybciej. Wydostał się z niej Komorowski. Ogromna radość po wielkich emocjach. Chociaż nic dwa razy się podobno nie zdarza, ale znów Legia cieszy się z Pucharu Polski po golu zdobytym przez Jakuba Wawrzyniaka. Tak jak w Bełchatowie, tak jak, tak jak i dzisiaj w Bydgoszczy legioniści zwyciężają, bo w ostatniej kolejce udało się Wawrzyniakowi celnie kopnąć piłkę do bramki. Jest, proszę Państwa, Puchar Polski dla Legii, jest koszulka Kocham Warszawę na piersiach Marcina Komorowskiego. Są też sceny, no, które nas mocno niepokoją, bo lecą race na boisko, kibice opuścili swój sektor i to, o czym mówiono wcześniej, że stadion w Bydgoszczy nie za bardzo nadaje się do prowadzenia piłkarskiego widowiska, co udowodnił zresztą mecz pomiędzy miejscową Zawiszą i Widzewem. Miejmy nadzieję, że w przeciwieństwie do tamtego spotkania wszystko zakończy się pokojowo, wszystko rozejdzie się po kościach, bo na pewno ci, którzy są w tej chwili na murawie, czyli kibice Legii, po prostu się cieszą. Ich zespół wygrał, ich zespół odwrócił niekorzystną kartę. Trzy lata temu Maciej Skorża prawie płakał po karnym strzelonym przez Wawrzyniaka. Dzisiaj jest najszczęśliwszym trenerem świata.
Tak, można by powiedzieć, że są drużyny, które mają patent. Kiedyś to...
Wydawało się, że dzisiaj ten finał Pucharu Polski między Lechem i Legią będzie spokojniejszy niż finał, który miał miejsce w roku osiemdziesiątym czy w roku dwa tysiące czwartym, a jednak znów doszło do scen, które nie powinny mieć miejsca. Kibice nic sobie nie robią, grają sobie w kotka i myszkę z rządem. Rząd zapowiada jak zwykle ostre restrykcje, kibice protestują i wszystko się kręci w kółko.
Grzesiek, kibice, ale kibice właśnie, że to, czy to kibice są? To jest, to należy zadać sobie pytanie, bo
W każdym razie no, mamy takie obrazki, jakie mamy. Baliśmy się, że oprócz tego, że ci ludzie mogą się zachować tak, jak się zachowają, że stadion w Bydgoszczy już raz w tym sezonie się nie sprawdził i to w sposób bardzo poważny i to także w meczu.
zachowanie policji, bo tutaj dosyć szybko sobie poradzili z tym. To jest jednak no, tłum niesamowity i Ja myślę, że nawet przed tym spotkaniem rozmawialiśmy tutaj między sobą i mówiliśmy, że chcielibyśmy dożyć takich czasów, że, że ktoś właśnie tak jak w Londynie, prawda, gdzieś tam jest mecz właśnie Arsenalu z Manchester United i facet jedzie autobusem z koszulką Arsenalu w Manchesterze i nikt nie rusza.
Uwaga, bo uspokoili się kibice Legii, a tymczasem e, mamy szarżę ze strony kibiców Lecha. E, wyłamano płot, lecą jakieś ciężkie przedmioty. tysiąc dwieście policjantów zabezpiecza to dzisiejsze spotkanie. E, na pewno ponad setka z nich już jest gotowa do starcia. Taka dogrywka jest absolutnie niepotrzebna, ale w tej chwili już widać, że wejście do akcji sił porządkowych jest nieuniknione. Legia wróci.
Nawet słyszymy coraz mocniej tutaj helikopter nad stadionem tutaj pracuje.
Jest także broń gładkolufowa używana przez policję. Kibice Legii są na swoim sektorze teraz. Swoich pięć minut mają pseudokibice Lecha Poznań.
Ale to też jest, oprócz tego, oprócz tym zachowaniem, to też jest nauczka przed tym, że e, rozmawialiśmy wszyscy na temat, prawda, czy, czy warto rozgrywać ten mecz tutaj. Wystarczy spojrzeć, jaki płot jest. Jednak jeszcze my, Polacy, nie jesteśmy przygotowani, żeby obserwować spotkań, kiedy nie ma płotu albo jest tak niski. Może jest potrzebny tak, jak jest na Paoku Saloniki.
Polewaczka wjechała na stadion, to trochę ostudziło też i fanów kolejorza. E, obydwie ekipy są z grubsza rzecz biorąc na swoich miejscach. Obydwie też czują absolutną bezkarność, bo kolejny rząd co jakiś czas e, robi akcję propagandową. E, są artykuły prasowe, są oświadczenia kolejnych e, premierów, kolejnych ministrów spraw wewnętrznych, kolejnych ministrów sprawiedliwości.
Są i politycy, którzy się wstawiają za niektórymi.
Są policy, politycy, tak, z reguły opozycja wtedy staje za tymi, którzy przerywają mecze. I tak to się kręci, proszę państwa, w kółko i w ten oto sposób stajemy się, może nie skansenem piłkarskiej Europy, ale nie jesteśmy Anglią, nie jesteśmy Francją, nie jesteśmy Niemcami, Hiszpanią, jesteśmy bardziej Grecją, Serbią, Turcją. W tym kierunku e, bardzo często halsuje polski futbol.
A jest dzisiaj, są delegaci z UEFA. To jest najlepsza sytuacja, którzy obserwują, czy my jesteśmy przygotowani, żeby organizować Euro dwa tysiące dwanaście. I akurat dzisiaj przyjechali.
O dziwnym trafem przyjechali na najważniejszy klubowy mecz w sezonie w Polsce.
Tak.
Tego się można było spodziewać, że delegaci Przez miliony Polaków, oglądane tu na stadionie przez kilkanaście tysięcy kibiców. Cały czas są nieostre. Na koniec politycy opozycji powiedzą, że było to bezwzględne, brutalne działanie wobec obywateli, którzy chcą zażyć trochę rozrywki, i będziemy mieli kolejną odsłonę tej niebywale długiej historii.
Tak.
Helikopter sobie lata. Paliwa z tego helikoptera pewno schodzi bardzo wiele, a podejrzewam, że jeszcze się przyda, ponieważ a, jeszcze będzie akcja parking, akcja dworzec kolejowy, akcja powrót. Teraz jakieś przeciąganie liny, wyrywanie kolejnych elementów, wyrywanie głośników.
No już krata została wyrwana.
No, straty idą już w dziesiątki, a pewno za chwilę w setki tysięcy złotych.
I dziwić się potem, że, że jest taka sytuacja, że nikt, nikt nie za bardzo nie, nie kwapił się, żeby organizować coś takiego. To jest... Zobaczymy, co za rok będzie, kiedy Stadion Narodowy <laughs> będzie gospodarzem.
Stadion Narodowy będzie gospodarzem. Można żałować czy się cieszyć, że pana prezydenta Komorowskiego na tym meczu nie było. Może jakby był, byłby w ciężkim szoku, miałby zepsute święto trzeciego maja, ale naocznie jako najważniejszy polityk w kraju widziałby to, co się dzieje na polskich stadionach. Z drugiej strony może lepiej, aby głowa państwa nie widziała na żywo tak gorszących scen.
A może właśnie ogląda na żywo, dlatego że w telewizji.
To w takim razie pozdrawiamy pana prezydenta. Puchar, którego pan jest patronem, wciąż nie może dotrzeć w ręce piłkarzy warszawskiej.